Wiarę, przedmiot wiary, przedmiot wiary, przedmiot naszej wiary. Pan Jezus zostawił Kościołowi. Depozyt wiary Pan Jezus zostawił Kościołowi. To apostołowie spisali to wszystko, co Pan Jezus nauczał. Zapisali to w Piśmie Świętym. Ale kochani, przedmiotem naszej wiary nie jest tylko Pismo Święte jako źródło wiary, ale jest jeszcze drugie źródło wiary. Tradycja przez duże T. Mówimy, że my, chrześcijanie, mamy, my katolicy, musimy sprecyzować katolicy, bo protestanci odrzucili tradycję. My katolicy mamy dwa źródła objawienia. Pierwsze źródło to jest Pismo Święte, a drugie źródło to jest tradycja. Które z nich jest ważniejsze? Obydwa są tak samo ważne. Ja oczywiście mówię o tradycji przez duże T, nie przez małe T. Jaka jest różnica pomiędzy tradycją przez duże T i przez małe T? Tradycja przez małe T to jest na przykład pierogi na Wigilię i opłatek na Wigilię. To są kolendy, to jest koszyk ze święconką na Wielkanoc. A tradycja przez duże T to jest prawda o niepokalanym poczęciu Matki Najświętszej, która została na pewnym etapie historii Kościoła zdogmatyzowana. To są różne inne prawdy naszej wiary, które wprost nie znajdujemy w Piśmie Świętym. Na przykład y, prawdy związane z sakramentem pokuty, formuła rozgrzeszenia, sposób odprawiania mszy świętej. To wszystko to jest tradycja przez duże T. I to stoi na równi z Pismem Świętym. Dwa źródła objawienia: Pismo Święte i tradycja. Żadne z nich nie jest ważniejsze. Obydwa są tak samo ważne. Luter, kiedy wystąpił w tysiąc pięćset siedemnastym roku, pięćset lat temu, odrzucił tradycję. Odrzucił całą tradycję przez duże T. Tylko Pismo Święte. I to we własnym wyjaśnieniu i we własnym tłumaczeniu. Kochani, ale nie o tym będę mówić, bo to jest temat może Luter i, i to, co on zrobił. Dlaczego to mówię? Żebyśmy wiedzieli, jak bogaty jest depozyt naszej wiary. Ile rzeczy Kościół nam podaje do wierzenia. I to nie są rzeczy wymyślone przez ludzi. To nie są rzeczy wymyślone przez ludzi, ale to są rzeczy, które Bóg nam objawił i Bóg wymaga od nas, żebyśmy wierzyli w te rzeczy.